Chwila. Moment. Szczęść Boże, witajcie. Jestem sobie pod pięknym kościołem świętej Julii, przy którym też Włosi w Turynie wspominają czcigodną, już nie służebnicę Bożą, ale czcigodną Julię de Barolo, która wcielała w życie Ewangelię. Bo o tym jest właśnie ten fragment Ewangelii, który mamy w tę niedzielę, kiedy przychodzą apostołowie posłani przez Pana Jezusa i opowiadają o tym, co robili, że głosili Ewangelię i żyli Ewangelią, a potem tłumy się zbiegają. Zbiegają się tłumy, które nie dają im odpoczynku, ponieważ dostały sens. Dostały sens, zobaczyły, co to znaczy żyć Ewangelią, zobaczyły, co to jest Ewangelia. I to jest piękne, ponieważ apostołowie doświadczają tego sensu, jakim jest głoszenie Ewangelii, jakim jest ewangelizacja, tego sensu, który prowadzi człowieka do Jezusa, albo lepiej powiedzieć, w którym Jezus prowadzi człowieka. Pokażę wam też nagranie z spotkania około 8 tysięcy małżeństw, w tym 400 księży, którzy są asystentami w ruchu, międzynarodowym ruchu Ekip Notre Dame, bo przez to jestem właśnie tutaj z tymi małżonkami, którym towarzyszę. Ludzi, którzy żyją Ewangelią, ludzi, którzy cieszą się z życia Ewangelią, ludzi, którzy wcielają Ewangelię w swoje małżeństwo. No i właśnie tego wam życzę, żebyście niezależnie od tego, jakie jest wasze powołanie, czy go już odkryliście, czy ono jest w małżeństwie, czy w samotności, może w kapłaństwie, jeśli mnie księża też słuchają, czy jeszcze go nie odkrywacie, bo jeszcze jesteście przed wyborem swojej drogi życiowej, żebyście żyli Ewangelią w taki sposób, żeby potem przychodziły do was tłumy, które nie dadzą wam spokoju, bo będą pytać: ej, powiedz mi, powiedz nam, co to jest ta Ewangelia, bo jak widzimy, że ty nią żyjesz i jesteś przez to tak dobrym, tak prawym człowiekiem, który ma kontakt z Panem Bogiem i zmienia ten świat na lepsze, no to my chcemy tak samo. Tego wam życzę. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.